Od kilku dni próbuję sprawić, żeby moja bezkofeinowa kawa, słuchajcie, miała smak. Wsypałam trzy czubate łyżeczki. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest ósma pięćdziesiąt, czas na szybką kawę. Chwilę sobie popracuję i za sekundę muszę się szykować na uczelnię. Hej kochani, dla informacji wszystkich zainteresowanych wyłączyli mi właśnie prąd, więc nie będzie herbaty. Także na szczęście już sobie ugotowałam quinoę i, i, i już Wam pokazuję nic nowego, to co zawsze. Quinoę łączę z syropem daktylowym, cynamonem, łuską gryczaną, nasionami chia i siemieniem lnianym. Wszystko mieszam, na koniec idą tak zwane posypki i jemy. I podano do stołu, czyli na to banan, trochę cynamonu, łuskane surowe nasiona konopi i mój dżem kokosowo-czekoladowy. Taka ciekawostka dzisiejsza. Wygląda w ten sposób i w składzie ma tylko, słuchajcie, pire kokosowe i um, organiczne kakao, także super sprawa, pychota zamiast masła orzechowego. Dzisiaj jako lunch do szkoły zabieram dwa jabłka i um, batonika. Jest to dosyć popularny batonik Naked, to jest cashew cookie, czyli ciasteczko nerkowcowe. Jak widać w składzie um, nerkowce i daktyle i that's it. Kochani, jest piętnasta, wracam ze szkoły, kupiłam sobie sojowe latte, ponieważ moja kawa bezkofeinowa niestety nie do końca się nadaje. Zjadłam wszystkie moje przekąski i lecę do domu. Generalnie mam beznadziejny dojazd do szkoły, ponieważ cała ulica jest remontowana i muszę wysiadać wcześniej albo stać w wielkim korku. To tak z serii żalenie się na swoje życie. W ogóle słuchajcie, zgubiłam czapkę w autobusie, zostawiłam ją razem z rękawiczkami, więc kupiłam sobie taką śmieszną przecenie H and M. Cool story. Ale dzisiaj jest bardzo fajny dzień i, i fajnie, że będziecie ze mną, bo idę do kina. Idę z moją koleżanką na La La Land. Boże, jak to jest głośno. W każdym razie nie mogę się doczekać. Dzisiaj idziemy na obiad, potem idziemy do kina. Oczywiście zabiorę was ze sobą. Jestem super, super e, szczęśliwa. Słuchajcie, ciężko uwierzyć, że ktoś naprawdę mieszka w tym budynku. Jak z bajki. Znacie to uczucie, kiedy zaraz idziecie na obiad, ale umieracie z głodu? Zrobię sobie warzyw kubek, odchudzanie plus. Oczywiście nie sugeruję się tym, nie, nie odchudzam się. Dieta kapuściana. Mamy tutaj, um, oczywiście jak zawsze przez kamerę to w ogóle nie wiem, co robię, więc um, kapusta, marchew, pietruszka, serer, serel, seler <laughs> i dużo innych rzeczy. Zaraz sobie to zrobię yy, i, i doprawię i wypiję. Taste test na żywo.
Absolutnie bez smaku. Szczerze mówiąc, jest trochę lepiej po dodaniu soli, pieprzu i soku z cytryny, ale szału nie ma. Słuchajcie, jest dwadzieścia po siedemnastej i lecę. Jestem tak podekscytowana zarówno obiadem, bo będzie super, spotkaniem z moją przyjaciółką, bo nie widziałyśmy się tydzień, i filmem. Okej, słuchajcie, jesteśmy właśnie w Zizzi's i jest dla mnie bardzo dziwne <laughs> mówić teraz po polsku. W każdym razie to jest sieć restauracji brytyjska, która ma całe wegańskie menu i teraz z uwagi na tę akcję Veganuary, czyli wegański styczeń, bardzo wiele restauracji postanowiło zrobić bardzo fajne deale um, dla wegan albo dla osób, które po prostu chcą spróbować wegańskich dań. I jest teraz um, promocja dwa dania główne w cenie jednego e, i zamówiłam sobie, słuchajcie, cudowną pizzę bezglutenową, wegańską z trzema, um, mam nadzieję, bardzo smacznymi dodatkami. Wzięłam dynię piżmową, e, karmelizowaną cebulę i karczochy, także mam nadzieję, że będzie super, a teraz lecę nadrobić zaległości z moją przyjaciółką, która właśnie mnie rozśmiesza. Moka z czekoladą, z kardamonem i cynamonem. Ale to są Kochani, właśnie weszłam do domu, jest za chwilę jedenasta. Jestem oczarowana, film jest po prostu jedyny w swoim rodzaju. Przepiękny. Bardzo polecam. Pizza była spoko, aczkolwiek stwierdzam, że gumowe, gumowe. Bezglutenowe ciasto dosyć gumowe. Ym, pochodziliśmy sobie z moją przyjaciółką po Starym Mieście. Rozmawiałyśmy o filmie, ale czas wrócić, bo jutro na dziewiątą idę do szkoły. Idziemy do szkoły. Także muszę zrobić sobie jeszcze herbatę, ale chyba już mi się nie chce. Wypiję dużo wody, bo się nagadałam, a nie miałam wystarczająco <laughs> wody. Um, widzimy się za tydzień w kolejnym food vlogu i już w piątek w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was. Pa, pa.